Pięć rzeczy, które robią narcyzi, kiedy są sami. Narcyzm to nie tylko teatr wystawiany dla publiczności. Gdy kurtyna opada, a aktor zostaje sam na scenie, jego zachowania bywają jeszcze bardziej fascynujące i niepokojące. Oto pięć sekretnych rytuałów, które narcyzi odprawiają w ukryciu. Przygotuj się na podróż w głąb umysłu, gdzie iluzja miesza się z rzeczywistością. Po pierwsze, królestwo wyobraźni. Budowanie grandioznych fantazji. W samotności jestem Bogiem, mógłby powiedzieć toksyk. Gdy nikt nie patrzy, źli ludzie często zatapiają się w fantazjach o potędze, sukcesie czy miłosnych podbojach. To niezwykłe marzenia, to psychologiczna pompa, która utrzymuje ich kruche ego. Badania pokazują, że narcyzi spędzają nawet kilkadziesiąt minut dziennie na wyobrażaniu sobie scenariuszy, w których są podziwiani, władczy lub mścicielsko triumfujący. Dlaczego? Samotność odbiera im paliwo w postaci uwagi innych, więc muszą je sobie wytwarzać, nawet jeśli to tylko iluzja. Po drugie, lustro, powiedz przecież. Obsesyjne pielęgnowanie wizerunku. Nawet gdy w domu nie ma gości, toksyk może godzinami stać przed lustrem, ćwicząc idealny uśmiech, pozę czy ton głosu. To nie próżność, to trening. Psycholodzy nazywają to autoprezentacją na zapas. Toksyk wie, że każdy moment wśród ludzi to bitwa o dominację, więc w samotności szlifuje broń, swoje ciało, styl, nawet sposób, w jaki trzyma filiżankę kawy. Czasem robi zdjęcia lub nagrania, by analizować, jak wygląda perfekcja. Po trzecie, upadek maski. Chwilę ukrytej emocjonalnej zapaści. Tu zaczyna się paradoks. Toksycy potrzebują samotności, ale jednocześnie jej nienawidzą. Gdy nikogo nie ma, by ich podziwiać, mogą doświadczać nagłych spadków nastroju, odczuwać pustkę, frustrację, a nawet ataki paniki. To momenty, gdy ich wewnętrzne ja krzyczy: czy ja na pewno jestem wystarczający? Ale uwaga, te emocje rzadko prowadzą do refleksji. Zamiast tego narcyz szybko sięga po lekarstwa. Nowe fantazje, zakupy, alkohol lub plan zemsty na kimś, kto go ostatnio zranił. Po czwarte, szachy w ciemności. Planowanie manipulacji. Spędzają godziny analizując rozmowy, przeglądając media społecznościowe znajomych lub układając strategię, jak zdobyć wpływową osobę. Często prowadzą dzienniki psychologiczne, mentalne lub fizyczne, gdzie notują słabości innych, by wykorzystać je później. To jak gra w szachy. Każdy ruch jest przemyślany, a samotność to czas na obliczenie kolejnych kroków. Po piąte, głód lajków. Nawet w samotności żyją dla publiczności. Nawet gdy nikt nie patrzy, narcyz wygrywa życie na pokaz. Może godzinami edytować jedno selfie, pisać wymyślne posty, które opublikuje o trzeciej w nocy, by zwiększyć zasięgi, lub odtwarzać w głowie stare komplementy. Bardzo często stalkują profile innych, porównując swoje osiągnięcia. To samotność w sieci. Pozornie są sami, ale ich umysł wciąż jest na scenie, a każdy gest ma być dokumentowany na wypadek, gdyby świat zapomniał, jak są wyjątkowi. Pamiętaj, za fasadą często kryje się dziecko, które nigdy nie nauczyło się kochać bezwarunkowo. Moi drodzy, w związku z licznymi pytaniami odnośnie porad, konsultacji, chciałbym wyjść naprzeciw Waszym oczekiwaniom i serdecznie zaprosić Was na rozmowę. W razie zainteresowania proszę pisać do mnie na wskazany adres mailowy. Zapraszam serdecznie.